Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór, który właściwie jest narzutem oczek. Jeżeli nie chcecie rozpoczynać Waszej robótki od normalnego, zwykłego, prostego ściągacza, to możecie rozpocząć na przykład, popatrzcie, top letni czy wiosenny. Możecie narzucić oczka w ten sposób. To macie tutaj na początku, na dole bardzo ładny, dekoratywny rancik. W sumie jest to bardzo prosty narzut oczek. Ja tutaj zrobiłam taki jeden z wzorów, jeden raport do góry z tych, których Wam już dawno pokazywałam, a to tylko dlatego, żebyście widzieli, jak to wygląda, jak narzucicie oczka tym rancikiem, jak wygląda to, jak później będziecie wrabiać normalny Wasz wzór. Widzicie, że to się nic nie zawija, nie podwija tutaj. Jest bardzo ładne, bardzo ładnie wygląda. Na ten nabór oczek, na ten rancik potrzebujecie liczbę oczek podzieloną przez 10 plus jedno oczko. W tych 10 oczkach mamy już te oczka brzegowe, a więc nie liczymy oczek brzegowych. Ja na drucie mam 21 oczek, a więc 20 na dwa raporty plus to jedno, o którym Wam mówiłam. To jest w sumie dla symetrii to oczko. Rozpoczynamy. Pierwsze oczko zdejmujemy bez przerabiania, tak jak robimy oczko brzegowe. Nie przerabiamy, tylko zdejmujemy. Następnie mamy 9 oczek, które przerabiamy na prawo. Ósme i dziewiąte. Jedno oczko przenieść z lewego na prawy drut bez przerabiania, nić za robótką. A więc po prostu tylko zdejmujemy. I znowu 9 oczek prawych. 7, 8 i dziewiąte. I ostatnie oczko ja przerabiam na lewo.
Odwracamy naszą robótkę. Jesteśmy teraz w drugim rzędzie. Pierwsze oczko zdejmujemy, a następnie przerabiamy znowu 9 oczek na prawo. Ósme i dziewiąte. Bierzemy naszą nić do przodu i kolejne oczko zdejmujemy. Nie przerabiamy. Powtarzamy. 9 prawych i ostatnie przerabiam na lewo. Gotowe. To był drugi rząd. Jesteśmy teraz w trzecim rzędzie. Pierwsze oczko zdejmujemy, nie przerabiamy. I kolejnych 9 oczek przerabiamy na prawo z dwoma narzutami. To znaczy wsuwamy całkiem normalnie prawy drut pod ściankę oczka, które jest na lewym drucie. Robimy dwa narzuty i przeciągamy to oczko z tymi dwoma narzutami. Powtarzamy. Raz, dwa, przeciągamy. Trzeci raz, przeciągamy. Czwarty raz, piąty raz, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty raz robimy to samo. Kolejne oczko znowu przenosimy bez przerabiania, tym razem jest nić za robótką. Po prostu zdejmujemy. I powtarzamy znowu 9 oczek z dwoma narzutami. Pierwszy raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. I ostatnie oczko robię na lewo. To był teraz trzeci rząd. Nabrało nam się więcej oczek, bo każde oczko robiliśmy z dwoma narzutami, a więc mamy tych oczek teraz więcej. I teraz jesteśmy w czwartym rzędzie. Pierwsze oczko zdejmujemy.
Następnie musimy 4 oczka dobrać. Jak ja to robię? Ja tę igłę tutaj, ten drut przytrzymam sobie, żebyście lepiej widzieli. Robię taką pętelkę, popatrzcie. I tą pętelkę nakładam na prawy drut. To jest już jedno oczko. Kolejna pętelka, drugie oczko, trzecie oczko i czwarte. Dobraliśmy 4 oczka, jak widzicie. Kolejne oczko musimy przenieść bez przerabiania. Czekajcie, bo coś tutaj. Tak. Dobrze. Kolejne oczko. Coś. Nie, 4 dobrałam, dobrze, 4. Kolejne oczko jest to oczko z dwoma narzutami, a więc to tylko przenosimy, ten narzut spuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i dziewiąte. Zrobiło nam się 9 takich, <clears throat> widzicie, przepraszam, wydłużonych oczek. To przez to, że te narzuty zrobiliśmy. I teraz tych 9 oczek przenosimy z powrotem na lewy drut. Sprawdźcie sobie lepiej, czy przenieśliście 9 oczek, żeby nie było jednego za mało. Na przykład 2, 4, 6, 8. Widzicie, jedno za mało. 9. Bierzecie nić waszą przed robótkę i tych 9 oczek przerabiacie razem na lewo. 2, 4, 6, 8, 9. W ten sposób i one są przerobione razem wszystkie na lewo. Tutaj troszeczkę podciągnijcie, żeby tu powstała taka muszelka. Widzicie, to są te wyciągnięte oczka. W ten sposób. <clears throat> I teraz musimy po tej muszelce znowu nabrać 9 oczek. Dobrać 9 oczek. Znowu robimy taką pętelkę i dobieramy. Raz, dwa, trzy i 4. Gotowe.
Kolejne oczko, które jest na lewym drucie, przerabiamy na lewo. Gotowe. I znowu musimy po tym lewym oczku dobrać 4 oczka. Raz, dwa, trzy i 4. Kolejne oczka, to jest 9 oczek, bo to jest już drugi raport, który robimy. Znowu zdejmujemy z lewego drutu na prawy, spuszczamy narzuty. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Przenosimy znowu tych 9 oczek z prawego na lewy drut. 2, 4, 6, 8 i jeszcze jedno. Znowu mamy te wydłużone takie oczka, widzicie? Bierzemy nić przed robótkę i tych 9 oczek przerabiamy razem na lewo. Gotowe. Podciągnijcie tu troszeczkę, nie za mocno. Znowu mamy kolejną muszelkę, widzicie? I znowu musimy na koniec dobrać 4 oczka, przepraszam. Raz, dwa, trzy, 4. Gotowe. Ostatnie oczko przerabiam na lewo. I to wszystko, moi drodzy. Odwracacie waszą robótkę. Robicie oczywiście tych muszelek tyle, ile potrzebujecie w waszym projekcie. Odwracacie robótkę i już w tej chwili możecie zacząć wzór wasz wrabiać albo po prostu przerobić jeden rząd samymi oczkami prawymi. Zobaczcie, w ten sposób przerabiacie jeden rząd prawymi oczkami, tak żeby to się tutaj ścisnęło troszeczkę. Te narzuty również, czekajcie, bo coś tutaj w ten sposób.
Później jak przerobicie ten rząd samymi prawymi oczkami, to możecie kolejny drugi rząd przerobić same lewe oczka i dopiero wtedy, po tym w trzecim rzędzie możecie zacząć wrabiać już wasz wzór. To jest taka moja propozycja, bo popatrzcie, one są narzucone tutaj, jak zaczniecie od razu robić wzór, to mogą wam tam powstać dziurki przez te narzucone, że narzuciliście te oczka, dobraliście te oczka, a tak to wszystko będzie ładnie trzymało się w kupie, jak to się mówi. Odwracacie robótkę i ten rząd na przykład robicie lewymi oczkami. Tak jak powiedziałam, już później po tym rzędzie lewych oczek możecie zacząć całkiem normalnie wrabianie waszego wzoru. To wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podoba takie rozpoczęcie robótki, że wykorzystacie to na Wasz projekt. Bardzo ładnie to wygląda na letnie projekty. Życzę Wam miłego... Aha, jeszcze zanim się z Wami pożegnam, nie próbowałam tego robić w okrążeniach. Jak tylko spróbuję to w okrążeniach robić, to oczywiście od razu Wam to pokażę. Ja w tej chwili mam ograniczony czas, dlatego tak rzadko do Was zaglądam. Popatrzcie, tak to wygląda. I teraz możecie zacząć robić Wasz wzór. Tutaj, jak widzicie, ja też zrobiłam rzędy bez wzoru, dopiero później zaczęłam wzór wrabiać. <clears throat> Życzę Wam miłego dnia. Już dzisiaj zapraszam na kolejne moje wideo. Do usłyszenia, zostańcie zdrowi. Cześć.